Jo, zobaczcie, ogólnie to dzisiaj, bo jestem teraz na wyjeździe w Ranczu Blunif. Pewnie dużo z Was zna, na pewno. I idziemy właśnie na spacerek. Prt, Dambi. Idziemy właśnie na spacerek. Ja idę z Dambi i idzie jeszcze Karolinka. Nie ciągnij. Tutaj idzie Laura z Well. Tam się idą dziewczyny z Tośką. O tam. Także idziemy. Ja jestem pierwszy raz na spacerze z Dambi. Chwileczkę, muszę ją skrócić. Jestem pierwszy raz na spacerze z Dambi. Więc nie wiem, jak się będzie zachowywała. Także zobaczymy. Na razie wychodzimy. Jest taki ładny zachodzik słońca. Idziemy. Dobra, kończę. Zobaczcie, idziemy sobie. Tylko teraz przejęła Dambi Natalia. Ma troszkę więcej siły niż ja, a Dambi teraz wczoraj biegały, dzisiaj jeszcze nie biegały i troszkę energii ma po prostu. Także idziemy, tam jest Well, zaraz trzeba do niej iść, a tu jest Tośka. Tośka. Tośka, pokaż się. Oj. Aha, Tośka do żarcia. Ok. Tośka jest troszeczkę mało fotogeniczna. O, zobaczcie, Tosia. Tosia, Tosia. A tam jest Dambi i Well, możemy do nich iść. Pewnie zaraz się zamienię z Natalią, żeby nie szła też cały czas z tą Dambi, bo to ja chciałam iść. Dambi, jak tam u ciebie? No, troszeczkę ma energii po prostu. Ale generalnie Dambi jest bardzo grzecznym źrebaczkiem. Jest na przykład grzeczniejsza niż Delusia. Tylko dzisiaj ma energię. Jest też wiatr, więc w sumie to nie dziwne. Tak, nagrywam odcinek.
Serio?
Tak. I jeszcze tu jest Well. Pokaż się, Well. Wellka chodzi sobie na spacerki. I ma takie piękne oczko. Pięknie. O, i przyszła panienka z okienka. O, ale ładnie. <laughs> Jak ją ugryzła. A teraz rozumiem, że jest zmiana tutaj Tośki. Prowadzącego. Tosi. No dobrze. Karolka, jak ci się podoba?
Mega fajnie.
Dambi jest troszkę energiczna. Jak wiatr zawieje tak mocniej też, co?
Ale tak to jest nic. Przecież ona...
No, tylko troszkę. Ona by chciała pobiegać po prostu. Ona by chciała już sobie...
Niewybiegana jest.
No, ale wczoraj biegały.
No, dzisiaj nie.
Dzisiaj jeszcze nie, no.
Trzeba było je wypuścić może przed, a nie po.
No, racja. No dobra. O, nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć. Tam idą dziewczyny.
Ale Tośka, to grubasek.
Dambiczek.
Zuzia, sprzątasz kupę. Bo jest kruszyny. No dobra, to o, Natalia sprząta kupę. Dobra, to lecimy dalej, później nagram. Gdzie tam Biczek? Już się troszkę ogarnęła, już jest grzeczniejsza.
Już ładnie.
Zobaczcie, jaka piękna ona jest w ogóle. Ej, serio, to jest chyba mój ulubiony źrebak. Ona i Delusia. Są takie topki, ale ona jest ładniejsza. Jest taka spoko.
To psia to.
Tosia tam ma swój świat po prostu. Idzie bardzo powoli. W swoim świecie. Tośka zawsze żyje w swoim świecie. O, i już kusik. I kółeczko. Jak tak robi. Nie może tak robić. No, i jakoś idzie. Ona jest młoda, więc też nie ma co się dziwić. Do tego jest teraz coraz cieplej, konie czują powoli wiosnę, więc mają troszkę energii, tym bardziej takie źrebaczkowo. <clears throat> Ale idzie ze starszymi końmi, więc chyba jest nawet git, bo myślę, że gdyby szła z Delusią i jeszcze z jakimś młodziakiem, typu, nie wiem, załóżmy Denver albo coś tam z Ogierek, ale nie. No dobra, ale jakby szła na przykład sama z Delusią, to myślę, że byłoby gorzej. Ej, to zrób jeszcze raz zatrzymanie, to dam jej smaczka. Tylko idź i potem zatrzymanie, to dam jej smaczka.
Chyba kieszeni.
Zobaczcie, mam smaczki. Kopytka. Zobaczymy, jakie pójdzie zatrzymanie.
Jeszcze mromla.
A to ty też masz?
No w kieszeni.
Aha, okej.
No teraz ten. Luźno.
No i ładnie idzie.
Nie, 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 nie.
Troszkę ona ciebie, Natalia, wyprowadza, co? Prr, prr. Dobry konik, super. Oj, oj. Dobrze, bardzo ładnie. Jezu, jaka ładna jest. Ej, ona jest przepiękna. No dobra. Patrzcie, jak jest ładniutko. Tam jest jezioro. Widać na pewno, tam jest jeziorko. I tam właśnie... Ej, my idziemy nad jezioro? A no to zmierzamy właśnie nad jeziorko. Teraz jest z górki, więc Dambi się troszeczkę bardziej napala. Ale daje... A nadepnęła na patyczka. Czekaj, Zwel! No dobra, idziemy dalej. To była szybka stop klatka. No bo Dambiczek się troszkę tutaj cieszy, jak schodzi z górki. Ale idzie ładnie, jak podnosi tylnie nóżki po tym piasku. To jest tak grząsko troszkę. Ale jest ładnie. Patrzcie. Tu Tosia.
Jest bardzo ładnie.
Ej, zapachniło mi grzybami. No mi też teraz. A mi nie pachnie niczym.
Ale ładne fotki będą. Jak się wytnie. Matko, dam wiszonek.
No to co, Natasza? Chciałaś iść?
No wiem.
Jezu, jak ona ciągnie!
Ona się to przez wieje.
Trochę
Ej, mam ochotę coś zjeść.
Masz?
Tośka, zjem cię. Zaczniemy od stópek.
A ty nagrałaś na Nataszy? Dzikiego
Witamy Tośką Prośką,
Hejka. Mamy tutaj takiego konia. Tośka.
który skacze 1,60 m i jest dla osób bardzo zaawansowanych. I jest dziki.
Dokładnie.
Jeszcze dzikszy niż Dakota.
Jest bardzo. Nie, no Dakota jest kot.
Tak właśnie jest.
No ale...
Prawda, Tosia?
Tosia tu. Tosia jest.
Idziemy nad jezioro. Tosia jest tam trochę z tyłu. Tosia! Tosia! No, tam jest Tosia. A tutaj jest Natasza z Dambi i Laura z Well. I idziemy nad jezioro.
Zrobisz mi zdjęcie?
Tak. Dambi!
Dobry. Dobry koń. Super.
A musisz coś mówić, nie?
Mówiłam już.
Nie bój się, jest okej. Stój tu, jak nie chcesz tam podchodzić.
O, ślicznie, o Boże.
Nie musisz iść do jeziora Dambi. I była już.
Którą?
Gdzie?
Ej, dosłownie Dambi jest już wzrostu Well.
Teraz stanęła patrz. No i nie do ogniska, nie?
Ona nie zje. Dobra, to idziesz, Laura?
Dambi!
Już możemy iść. No wiem.
Dobra, wracamy.
Tosiaczek, Tosiaczek.
Tosia też już.
No nie nagrywaj tego.
Tosia!
No nie nagrywaj tego.
No dobra. No i wracamy teraz. Z nad jeziora jest Natalia. Natalia.
Zimno.
Tutaj jest Dambi. Jak na to, że w sumie tylko raz tutaj była, to była bardzo grzeczna. I wracamy teraz.
Tosia, Zuzia i Karolina. I Dyzio.
Dobra, to co, idziemy inną?
Super. Dobra. Nie wiem, czy cokolwiek widać. Nie chcę świecić Dambiczkowi po oczkach, ale idziemy. Jest bardzo grzeczna. A idzie well. Naprawdę, teraz jest bardzo grzeczna. Idzie na luźnym uwiązie. W sensie, że to jest taka ląża. Ale zobaczcie, idzie na luźnym. A wcześniej musiałam jej... Prrt. Wcześniej musiałam jej bardzo mocno trzymać, bo się rwała do przodu. A teraz idzie naprawdę bardzo ładnie. Tam jest Tośka, się nie widać. Myśmy nad jeziorkiem, ale Dambi się bała wody, więc nie wchodziłam, nie pchałam jej jakoś do tego, bo po prostu nie chciałam, żeby no coś zrobiła, nie? To wolałam, żeby po prostu postała i tyle. Przy tym jeziorku. Prrt, prrt, nie rozpędzaj się. Także idziemy, jest bardzo grzeczna. Zobaczcie, jakie ma w ogóle futerko długie. Prrt. Chwila, muszę ją zwolnić, jeszcze przy mnie. Dobra. No i idziemy, już niedługo będziemy w domu w sumie. Co to, Dambiszon? Aha, błotko. Błotko jest git. Dambi. Jak ty niuchasz ładnie. Pięknie. I Natalia tu idzie. Ej, grzecznie teraz idzie, co? Na luźnym. Bardzo ładnie. Dobra, nagram później. A w ogóle to możecie napisać, czy takie filmiki są spoko, czy nie. Czy nie, w sensie, że nie z Kremoną. Tylko troszeczkę inne, bo ja ogólnie tutaj wyjechałam na... Nie wiem, czy tutaj w ogóle coś widać, ale będę Dambi pokazywała. Wyjechałam na... Ile? Na tydzień? Chyba jeden dzień, coś takiego. Tak, tydzień, jeden dzień. Szerokokątny, o. I wracam właśnie w poniedziałek już do Kremony. Zaczynamy z Kremoną treningi już. Znaczy nie od poniedziałku, no bo wtedy będę się dopiero siąść na luzie i w ogóle. Ale później zaczynamy treningi skokowe. Będziemy znowu skakały, bo Kremona już naprawdę bardzo ładnie nabrała mięśni na zadzie. Już jest taką kulką na tym zadku. I co jeszcze? No i ogólnie już przybrała na wadze i w ogóle jest naprawdę bardzo ładnie już wygląda. I dużo pracowałyśmy na płasko teraz, w sumie od początku grudnia. Pracowałyśmy na płasko tylko. I naprawdę chodzi już bardzo ładnie. Robi wszystkie zatrzymania, cofnięcia, ruszenia idealnie. Także jest naprawdę już super i zaczynamy niedługo znowu skakać. Bardzo bym chciała, żeby już było fajnie, żeby nam to wychodziło i żebyśmy mogły, nie wiem, za może jakieś 2 miesiące, prr, czego tam patrzysz? Żebyśmy może za jakieś 3 miesiące albo coś takiego, może trochę więcej. Dyzio! Żebyśmy pojechały na jakieś zawody pierwsze. Zobaczymy, wszystko zależy już od Kremony. Prrt, nie, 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 prrt, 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 prrt.
No dobra, no to lecimy dalej. Wracamy już jesteśmy zaraz przy stajni. Tu musimy iść cały czas prosto, potem w prawo jesteśmy już w stajni. Tutaj się zamieniłam z Natalią, bo na tej drodze Dambi jest jakaś energiczna, więc Natalia ją wzięła, a no z Natalią jest, zobaczcie, jakaś grzeczna. A ze mną nie, na tej drodze, więc Natalia ją sobie wzięła. Aha, wy nie widzicie, no tak. Poczekajcie, muszę dojść, to nie ja akurat. Muszę dojść bliżej. No, coś tam na pewno widzicie. Auto! O, lipa. Tam gdzieś daleko jest Tośka. Dwa auta. Tośka z dziewczynami jest tam gdzieś daleko. O, Dambi. Ej, dawajcie z Tośką w auto! Chodźcie w auto! Dobra, jesteśmy już zaraz przy stajni. Nic nie widać na pewno. Ja nie. Zaraz na nich podejdę bliżej, to wam pokażę. Tu głowę Natalii może widać. Chwileczkę, podejdę bliżej. O, jest dębiczek. Widać ją. Piękna. I tam idzie Well. Jesteśmy już w stajni, wchodzimy. Generalnie Dambi była całkiem grzeczna. Nie była taka mega najgorsza. Ale trochę jej się odpalało. Co nie? Natalia, jak ocenia... O, chwileczkę. Jak oceniasz ten spacer?
Będzie mnie boleć ręka.
No, nie dziwię się. Trochę siły ma. Co nie?
No.
No. Ale były momenty, gdzie szła naprawdę ładnie, co?
No.
Teraz się już... Oho.
Z jeziora to szło prześlicznie.
Z jeziora wyszliśmy, co nie? I mega ładnie szła. Wtedy na luźnej uwiązie. No dobra, ładnie idzie. Teraz już nawet git. Już jesteśmy. Nie wiem, ej, Lucia jest w pokoju? Czy Denarska? Kto jest w pokoju?
Nie wiem.
Chyba nikogo nie ma. Patrzcie na spokój. Syf. O, tu jest Welka. Welka. Czekaj. Aha, to oni nie zgasili światła. Chyba że ktoś się kąpie na przykład. O matko. Otworzę wam. O, jest Delusia. Ej, ja wezmę podejdź. Tutaj do Delusi. Chodźcie. Psia psi, najlepsze. Psia psi, Delunia jak tam stoi. Patrzcie. Co Delusia, tęskniłaś za Dambi? O. No dobrze, no to otwieramy. I chyba będziemy kończyć, bo nie ma już co więcej nagrywać. Jak to się otwiera? Ale tutaj można też w sumie chyba. Czy nie? O, czekajcie. Już pójdzie chyba tutaj. O.
Poszło. Uwaga. Otwieramy. Idzie Dambiczek.
O, ej, ślisko. Zapomniałam.
Czyli zaraz ci otworzę. Zamknę za well. Oho, Dyziomika. Już czekają. Chwileczka. Dobra, zaraz to zamknę. Och jejku. Mamusia i psia psi. Dobra, to ja tutaj otworzę im. O, patrzcie, Dalunia. Zaraz wam pokażę wszystko. Dobra, pokażę wam resztę koni. Dakusia. Dakusia brudnusia troszkę. Tam jest Elcia. Tam jest Denveros. Dakusia. O, i Dala jeszcze tu jest. Ale nikt nie podejdzie oczywiście.
Ja podejdę.
O, Laura.
Dzień dobry.
Dakuś. Pokaż się. Taka piękna. Dakusia. Jesteś taka słodka. Piękna. Jest Dalunia. O, i Elcia. I idzie Dakusia. O, jest Dambiczek. Grzeczny Dambiczek. Grzeczny. I Dalusia. Dalusia. Podgryzeń taki. Kończymy. Jeszcze możemy iść do Tośki. <clears throat> Kończymy. Już nie mam co więcej. Cześć, Tosia. Jesteś tak? Brawo. Tosia w ogóle za 3 miesiące chyba. Nie wiem za ile dokładnie rodzi, więc ciekawe, co to za źrobaczek wyjdzie. Oj, była klaczka. To było słodkie. No dobrze, no to kończymy ten odcinek. A, muszę zamknąć jeszcze dokładnie. Kończymy, bo już nie mam co więcej mówić. Było całkiem spoko. Jeszcze musimy po sobie rzeczy posprzątać, w sensie szczotki. Chwila. Szczotki, jakieś kantary wiązy. Musimy posprzątać, więc... No dobrze. No to papa. Mika. Chodź, zajmę jeszcze pożegnanie z tobą. Mikusia. No to papa. Do następnego odcinka.